Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z rabarbarem i budyniem. Na ciasto będziemy potrzebować 3 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, 3 jajka, 3/4 szklanki cukru, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i 3/4 szklanki oleju. Szklanka o pojemności 250. I tutaj mam litr mleka, 3 szklanki mleka gotuję, w jednej szklance rozprowadzę 3 budynie i dołożę pół szklanki cukru. A tutaj mam 60 deko rabarbaru. Rabarbar pokroiłam, opłukałam, pokroiłam sobie w takie plasterki. Oprószę 3 łyżkami mąki ziemniaczanej, 3 łyżkami cukru i cynamonu według uznania. Ja lubię, dodaję. Jeżeli nie lubimy, nie dodajemy. I teraz zarabiamy ciasto, a później ugotuję budyń. To jest takie szybciutkie ciasto. Tak, ciasto wyłożymy do formy. Formę 27 na 17 mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto podzielimy na dwie części. Jedną część większą wyłożę do formy, a mniejszą część damy na wierzch ciasta. Na wierzch, na rabarbar. Tak. Ja to zawsze sobie tak robię. Większą część sobie, a mniejszą zostawiam na wierzch. I tu wyłożymy do formy.
Tak. Ciasto możemy przygotować wieczorem, a rano sobie upiec. Rozłożymy i dodajemy. Tak, już mam rozłożone. I teraz musimy poczekać na budyń. Budyń rozprowadzimy w mleku. Mam tu 3 budynie i litr mleka. Rozprowadzimy i na gotujące się mleko dolejemy rozmieszany budyń i dodamy cukier. A rabarbar opruszymy mąką i cukrem dokładnie wymieszamy. Musimy mieszać, aby nie powstały nam grudki. Budyń gotujemy około 3 minut. Mieszamy. Budyń już mamy ugotowany, wlewamy na ciasto. Rozprowadzamy po całej powierzchni. Dajemy rabarbar i pozostałe ciasto. Pozostałe ciasto układamy na wierzch. I ciasto będziemy piekli około 50 minut w 170 stopniach. Ciasto z rabarbarem powędruje do piekarnika.
Tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto z rabarbarem. Ciasto z budyniem i rabarbarem mamy upieczone. Ukroimy kawałeczek. Ciasto zawsze pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. I tak wygląda w przekroju ciasto z budyniem i rabarbarem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Wierzch ciasta możemy posypać cukrem pudrem. Ciasto z budyniem i rabarbarem.